Siemano ludziska, z tej strony Oskarski i witam was na ostatnim odcinku z tego aktu. Jest ze mną Weronika, nie wtryniaj się jeszcze.
<laughs> Witam bardzo serdecznie.
<laughs> No więc kończymy Jerozolimie, Jerozolimę, wsparcie techniczne, język mi się plącze, a nic nie piłem. Polecam. <laughs>
<laughs> Dobrze, to teraz ja zacznę gadać, moi drodzy. Witamy was bardzo serdecznie w tym, e, nie wiem, nie pamiętam którym odcinku, chyba siódmym. Siódmym, tak, w siódmym odcinku.
Tak, no.
Em, dzisiaj mamy piękny dzień, bo są walentynki, dlatego możecie zobaczyć u mnie tło inne i kamerka trochę inaczej wygląda, moi drodzy. E, więc co, u mnie odcinek standardowo osiemnasty, to już wiadomo, że już trochę czasu minie, bo już praktycznie cały dzień uznajmy, wiecie o co biega. U Oskara natomiast o dwunastej, więc tak czy tak możemy bardzo serdecznie wam życzyć e, miłego tego dnia.
Sit tight back here, Doc. But I know the layout of the compound.
Can't risk it.
E, a ci, którzy nie mają swojej drugiej połówki ani kogoś do
Even with your pistol skills.
We'll let you know when it's safe.
spędzenia z nim czasu, to pamiętajcie, że piętnastego lutego jest dzień singla.
<laughs>
Work is on the
<laughs> Bez
Jak ich
other side of the compound, but it'll be
kitu.
ugnoiłaś!
locked down. How do we get in?
Nieprawda, ja tylko mówię, że każdy ma swój dzień, prawda?
The base commanders held security cards.
Więc no.
So, we're searching corpses and uniform Zeke.
That's most likely.
Kur!
Co, co to było?
Mina.
Appears to be deserted.
Widzę. Aha, dobra.
They would have left mines.
I got nothing here.
Co wy robicie za mną?
Nic.
Tyle min wybuchło nagle?
A, to ja specjalnie <laughs> rozwaliłam. Screamer.
No more.
Albo dobra, już go nie ma.
Oh, want some?
Weronika Eagle West.
I got nothing here. Landmine!
Mędą jesteś.
No. Co znowu ja?
No to jest, po prostu jesteś mędą, no.
I've got the security card.
A musi być jakiś powód?
No moi drodzy, generalnie... Mm, generalnie bardzo serdecznie was zapraszamy na live'y.
Doc, we're good to go.
Zostawiajcie po prostu e, dzwoneczki i łapeczki w górę.
No kurwa!
<laughs> E, żebyście byli na bieżąco, moi drodzy. Zapraszamy na Discorda, jest link, linkacz poniżej w opisie.
No to widzieć, pół minuty minęło.
Em, jeżeli chcecie się z nami skontaktować, to tak samo po prostu praktycznie tylko Discord można powiedzieć, bo
Gate's bolted from the outside. It's the only way to reach the bunker. We'll need explosives to
No
reszta to już wiecie,
breach.
kur!
bardziej prywatne rzeczy. E, ale jak coś, ładunek wyważający musimy znaleźć. Aha, no to dawaj.
Uleczy mnie ktoś.
Więc bardzo serdecznie zapraszamy.
<laughs> Bo tak trochę powidać.
Jezus Maria, naprawdę.
Take cover!
No, mądra jesteś przy mnie.
No gdzie?
No dobra. No!
Wyśmienicie. No odejdź od niego.
You owe me.
Mamy go chronić, a nie idziemy za nim. <laughs>
I owe you.
Smerfastycznie. A skąd ja wezmę sobie nagle apteczkę teraz?
We have a clear path to the bunker.
Nie wiem. Jesteś medykiem.
Później ty będziesz mnie leczył. Ty będziesz, będziesz mnie później leczył, kurde.
No przecież jesteś medykiem, no.
Nice piece of gear.
Pomyliłem się, nie jesteś medykiem.
No dobra, jestem, jestem, ale to jest kompletnie inna sytuacja.
Jak? To jest to samo, to jest
Proszę bardzo.
Super.
Screamer!
Ładunku nie ma.
Swapping out!
Gierol! Szybciej! A jakiś przelot.
We got a lurker!
No i generalnie standardowo, tak jak zawsze, ja na przykład gram tymi postaciami, którymi nie grałam jeszcze. E, wiem, że w tym jakby akcie były cztery do wyboru, a są trzy odcinki, e, więc pominam po prostu jedną osobę. Tą, tą postać, którą ma Ethan teraz. <laughs> Więc e, nie, nie jest aż tak źle.
Duży!
Myślę, że ta dziewczyna była fajną, fajnym wyborem tak pod walentynki.
Fight over. Heads up for a lurker!
I w sumie tyle. Dobra, oddaję mu
Get us in.
Co mu oddajesz?
I'll get it open.
Aha, bo ty ją miałaś?
kartę dostępu. No, okazuje się, że tak. Obronę.
O, brawo, już mamy gotową.
Turn it off!
I could try to override, but
Shut up and do it!
it'll open every door in the bunker!
We can't stay here!
Wow, wow, wow. Dokładnie.
Tak jest.
Tak było.
Będzie. Wyeliminujcie. Dobra, ja...
They're here!
O. No generalnie ode mnie, u mnie chyba od poniedziałku mafia, więc jeżeli chcecie, to wbijajcie na live'iki, bo nie mafia, gdzie? Metro, sorry.
Które?
Ob- obiecałam metro ee, od początku chyba polecę, wiesz? Tak mi się wydaje. Ale jeszcze sobie to ogarnę później. Zobaczę, czy dam radę w ogóle. Bo to jest trudna giereczka.
What the fuck is taking so long?
I'm going as fast as I can!
Who wants some?
Widzę, że się tutaj wybijają. Chcą chyba tutaj się dostać.
Ja tam nie widzę nikogo.
Tak, tak. Dobra, już nie mam, więc się... O ja pierdzielę, pomocy, pomocy.
Jest to.
Duży, duży. Plecy. Dobra. Strzał w dupsko.
Pull back! Let's go!
Ej, plecy, plecy, patrz, oni nie wiem skąd oni nawet przychodzą.
Się przegrupował.
Dobra, dawaj. Dokładnie.
We got a lurker.
To jest głupszy niż rywal.
I see a hazmat over
Ej, nasze boty tak...
Come on,
Come on, bitches! Dobra, daliśmy radę jakoś.
Jeszcze jeden!
Jak sobie chodził.
This'll help.
<laughs> Bez problemu.
Chuj ammo, bo mam osiem.
Gdzie teraz musimy iść?
Nie wiem, ja szukam amunicji. Masz kałaszka.
The other door! It stopped!
Try it again!
O.
We've lost power!
Wezmę.
Wait, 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 there's a backup generator.
Where?
Ciężki karabin.
Down this tunnel. Machine room. On the right.
We'll try to hold them back. Doc, find a safe place in the tunnel and stay on the radio.
Apteczka tu jest.
Nie mogę, nie można tutaj wejść, lol.
Tu masz apteczkę.
Biegnę. Biegnę, biegnę.
Granata rzuciłem, przepraszam. <laughs>
Mm.
High voltage set.
Aha, już mam. Dobra, to niech tu leżysz. Używam jak coś.
Czego? A dobra.
Nie wiem, jakieś drzwi.
<coughs> Idę tam z tobą. O, siema. E, nie.
Zeke incoming!
Zabierz tutaj po dwie zika jeszcze i ciężki karabin.
Dobra.
Ja biorę auto wyjęty, bo jest tam.
A little extra secure.
Mówię, mam.
Mhm.
Ja słyszę screamera.
Tak, idą, idą. Chmara. COVID nawet przyszedł.
I set up an auto turret.
Duży, duży. Na kogo? Na mnie. Dobra, już niżej.
Frag out! Doors are closing! Take out that screamer! Switching to the big gun!
Strzelam tam generalnie. O dobra, już mi się skończyło ammo. Plecy.
They're coming from inside the tunnel!
Dobra.
We can't hold them!
O, tutaj z tej strony teraz.
Biegnę tam.
I'm in a junction room. I think I can reach the fan control and shut it down.
Do it! Stay where you are, Doc.
Dobra, tu mamy siatkę, możesz przejść tu dalej.
Dobra.
Take cover! Knocking them down!
Ammo biorę.
Widzę.
Dam radę, dam radę.
Tu masz magazyn.
The fan's off! Go through!
Let's go!
Duży, duży.
Dobra.
Uważaj, uważaj. Dobra.
Po amunicji,
Everybody's in. Somebody turn on. I set it on puree.
Użyj.
Okay, let's go.
O Jezu.
I hear a lurker.
That's right, bitches.
We've got to move quickly.
How's it look, Doc?
We're at full power.
Oni nie przeskoczyli.
Network is solid.
No, trudno.
Yeah, it's going to work.
All right, make it fast. We'll watch the doors.
I can't do it alone. What do we have to do? We've got to power up the array. Trigger up the startup on the console downstairs.
Dobra, apteczka tu jest.
Ja mam, więc na chillku.
We've got
Biegnę, jak coś użyć.
Dobrze. Ja tu
I'm reloading.
good stuff.
chodzę i szukam jakichś tych, życia.
Musimy go bronić teraz. Tak samo. On sobie żyje swoim życiem też. On sobie biega tak.
Są drzwi otwarte.
Tamte to ja otworzyłam.
Super. Mają.
Już go nie ma, więc...
Ty patrzysz pod moje nogi, ja patrzę pod twoje, okej?
I need to align the dish.
Mhm.
Activate the console to spin up the motor.
Jeszcze trzeba ten... To ja pobiegnę.
Okay?
Kryjmy. Czekaj, bo doktorek tutaj obrywa. Patrz na tego doktorka, ja biegnę tamten.
Dobra, to idę pod niego stronę.
Come on, bitches. Ktoś mi tutaj tupta. Dobra.
I can't do this unless you get to that console.
Dobra, dobra, cicho. Już używam.
Swapping out.
I mam nadzieję, że będzie okej. Mam wrażenie, że stamtąd chcą wyjść, ale...
Ty też.
<laughs>
No!
I'm moving to the next console.
Doktorek! Szybciej pracuj.
No właśnie, dokładnie. A na dole jest COVID.
Idź zabić covida.
Patrz, jak się próbuje ten.
Protect the doc!
Umarł. Patrz, jak już tu biegną. W ogóle skąd oni się biorą? Widać, że jakaś korporacja chyba tutaj.
Dobra, ja jestem przy samym domku.
Mhm. czterdzieści siedem naboi mam. Idę sobie uzupełnić.
Ja se poradzę.
Dobra.
Okay, it's working. Now the telemetry uplink.
Uh, there's a key on the instrument panel. Turn it.
Docek, już? Skończyłeś?
Nie, trzeba jeszcze kliknąć.
To idę po ammo.
Done!
Done! It's working! I've authorized a key I can use with any laptop.
No, doktorek, szybciej.
Get to the roof and radio for evac. The air defense grid is down.
We need fast finish this.
Ale dokładnie.
Boże, autowieżyczka, czyli będzie masakra.
I found defenses.
Krwawa masakra. Oj, pamiętam tą krwawą masakrę.
Phoenix, we're on the roof.
To ja L K M A. Tu, tutaj biorę.
A żeby tylko jeden się tu przydał.
Lantern.
Auto turret live!
<laughs> O, tą skrzynkę widzę właśnie.
Let's keep it loaded!
Dobra.
Found the defense kit.
Dobra. Tutaj może być.
Biorę jakąś siatkę.
Phoenix!
Już, już, już tutaj widzisz?
Duży, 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 duży.
Evac! Phoenix!
I jeszcze ktoś...
Sorry, że tak
Get this goddamn thing!
widzę.
Exterminator.
Masz.
Exterminator.
Voltage grid down.
Chyba nic więcej już tutaj nie mamy. Weź no się ulecz i weź sobie apteczkę. Ammo sobie biorę.
This will be a deterrent.
To se wezmę. Tutaj jeszcze coś jest.
I set up an auto turret.
Ty też masz apteczkę, ja mam apteczkę.
To se wezmę i
Tam jest jeszcze jedna jakaś apteczka?
Phoenix!
A tu jest.
Do you read me?
tutaj jest, tu.
Phoenix!
Dobra, rozpoczynam.
Ready to go.
No.
Phoenix, if you hear me, we need evac.
Chyba że mam ich uleczyć.
Now!
To lecz ich też, no.
I hear you, Alpha.
Phoenix!
Uleczyłam. A gdzie jest ta w końcu?
Air defense down!
Ta, ta apteczka już?
Requesting immediate evac!
Nie, tą, tą stąd ja wziąłem.
A już nie ma.
Tam jest jeszcze jedna przy skrzynkach tu. Tu masz. Przy tych ammo.
A no, dobra. Dobra, wytrzymać prawie tylko trzy minuty, to tam jest... Damy radę. Chyba.
No, ja mam wysadzającą tą snajperkę. Weź lewą stronę, będę miał prawą.
No dobra. Dobra, to na razie sobie zostawię.
Oh, what the?
No tutaj lewej strony to nikt nie biegnie tak naprawdę. Więc tutaj ci strzelam.
They're coming from the other side!
Ja tam nikogo nie widziałam jak na razie. O, teraz dopiero z tej będą szli. No już widzę, jak biegną.
Też już jest.
Mało mam z tego...
Spoko, ja mam sześćdziesiąt trzy magazynki. Coś jest pode mną.
Widzę właśnie. O, tutaj jest ten, ten, dobra.
All right, um, control panel should open up the fans on
To z tego będę strzelać.
Knocking them down!
We
Ej, ammo mi się wypełniło samo. Całe ammo mam.
Nice. Skaczą tutaj jeszcze.
Jest piła jak coś, jakby chciała.
Właśnie tak myślę, kurde, szczerze. Trochę postrzelałam do nich, żeby powybuchali sobie.
Dzięki.
Co?
Nie, nie pilnuję.
Alpha, on my approach. You got a massive swarm heading in from the north.
Czemu mam full ammo?
You have remote access.
Ja tak mogę żyć?
Can you fire it from the chopper?
Theoretically, yes.
Mogę. Ty tu jest granatnik, a my go nie wzięliśmy.
Ah, yeah, this will
To jest COVID, pamiętaj, to jest COVID.
Smile, asshole!
Switch sides! Swarm inbound!
Znowu z góry zaskakują. Dobra, piętnaście sekund, już daliśmy radę.
Alpha, I've got eyes on you.
Duży.
Hold them back and get ready for rapid evac.
M K to jest jednak piękna rzecz. sześćdziesiąt magazynów.
Ten,
sześćdziesiąt magazynów to robię robotę.
ten kałaszek też jest zajebisty.
Ma, ma to chyba max pięćdziesiąt kulek. Tak, bo ja go mam.
Tak. Znaczy jak na razie, może jeszcze się...
Nie, ja mam go na maksa, on ma sześćdziesiąt. Chyba że zrobisz tą drugą wersję bez dolną, bo ja mam podwójną dolną.
A. Dobra. To... Dobra, możliwe.
Nie. Siema, Eniu.
Get us out of here!
Siema.
Friendly fire.
Ej!
Trzeba było naprawić ten brzydki pysk.
They're gonna overrun the base!
<laughs> Ej.
Gringo, how long do you need? Holy shit!
Hold on!
Great God almighty!
Fajna bomba.
Well,
Fajna, fajna.
No.
it works.
Ja też chcę taką.
Dobra.
To skończone.
To co?
Kolejny akt.
To było na tyle w sumie.
No, kolejny akt za, za nami, a przed nami jeszcze dwa.
Kolejny akt. Yy... Dokładnie tak, moi drodzy. Teraz będą e, kolejne cztery odcinki z trzeciego aktu, z tego co pamiętam.
<laughs> No.
I e, później ten. Później jeszcze będzie. Będą trzy chyba z tego ostatniego.
Tak, i...
Zresztą, dobra, to ja, ja pokażę u siebie, nie wiem jak ty. A dobra, teraz mamy Moskwę.
No i tam są cztery trzy, i później są trzy.
Tak, tylko teraz jak wyjdę ciekawe. Dobra, e, tak, Moskwa są cztery i Tokio później są trzy, więc Moskwa może być ciekawa.
No.
For Motherland! <laughs> Dobra, to co?
A to króluje dalej w kwestii zabijania?
Ja jestem medykiem, więc już.
No a ja jestem miotaczem kij. Więc dziękujemy wam za oglądanie i do następnego, do poniedziałku.
Dobra, moi drodzy. Dokładnie. Dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz miłych walentynek i kolorowych snów, jeżeli ktoś ogląda to później. Więc siemanderko, zapraszamy na live'iki. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie.
Tak, nie patrzcie się na moją rękę teraz.
Całuski.
<laughs> Elo!